Zawsze schludnie. Ogółem to bardzo dumnie. U mnie. <laughs> Choćby w trumnie zawsze dumnie, u mnie kiedyś oraz teraz. Nie zmienia się moja wena, po koncercie płonie scena, on wpatrzony w swoje trzewia. Liczy się wygrana, jemu bardzo dobrze znana, a porażka niech spierdala. Przekaz leci w chmurze dymu, zjarany sklejam do rymu, bo kocham wysokie loty, nieważne kiedy i jak.
Zjarany,
Pamiętaj, że zajarać trzeba, zajarać trzeba, ha? Tak oddane niczym sekta, realia historii kurwa pęka. Ze strachu sprzeda, wymięka, ścina ciotem miecz, bitka lecze, wiesz jak jest. Gdy patrzę za siebie i widzę ciebie, strzelam mele, chuj ci w dupę, chuj ci w dupę ty frajerze. Antybólowe leki w swoim składzie same ścieki. Przedstawiam scenariusz wady, niestety strute przyprawy. Tak jak każdy wykolejam, upadam i spadam, a gdy wstaję to z nadzieją, że rozkurwię mózg psychiatrze. Moje baśnie pojebane, tak bez sensu wiem, kojarzę. Służą za rozrywkę błaźnie. Urodzony w jednym celu, katować głowy tym cwelom. Nie pamiętam kiedy zdechła, widziałem to gdy umiera. Śmierć przede mną się rozbiera. Śmierć przede mną się rozbiera. Głębiej widać światło, nie mam nic do stracenia. Myślę, że to na tyle. Tyle. Siema. Aaaa. Wybiła godzina, właśnie piekło się zaczyna. Twoja psycha to rozkmina, twe sumienie się zagina. Tak jak żmije oto zwija, narkotyki tworzą świra. Syn ciemności, tak jak karma za twą duszą nie przepada. Właśnie widzę, oto pora na zagładę i doktora. Zdrowie masz, ale jedno uwierz, że chemia to ścierwo. Chemia to ścierwo. Dusza martwa, poznaj sedno, twoje grzechy lecą w piekło. Czas ucieka, żywot znika, A na bicie złocie wita.
a na bicie złocie wita.
Choć się modlisz, to nie sięga, nie, Boga, rządzi pęga.
nie ma Boga,
Pęga, w głowie pustka, brak spokoju, oto dołek gra pozorów. Choć wjebałeś się konkretnie, to po uszy toniesz w bagnie. Zachowujesz się jak kretyn, twierdząc, że jest wszystko ładnie. Twoje zdanie mnie pierdoli, ja w opinię wbijam chuja. Wbijam chuja. Oto Seksualna jadka przez godziny gwałcę Majka.
Chuja. Lecę grubo, bywa ostro.
Lecę grubo, bywa ostro. Jak komornik biorę swoje. Się nie pytam, to pierdolę. Się nie pytam, to pierdolę.